O tym, czy Galowie w swojej historii wojen mieli okryty sławą magiczny napój budzący postrach w szeregach wroga, nie ma żadnej wzmianki w źródłach historycznych. Zatem owy wywar to po prostu fikcja stworzona przez autora przygód Asterixa i Obelixa. Tajemnica wywaru była przekazywana z pokolenia na pokolenie w środowisku druidów. Inna wersja mówi o tym, że to Panoramix jako pierwszy wymyślił magiczny napój. Jeśli wywar zostanie wypity w większych ilościach niż zalecane, może prowadzić do poważnych mutacji organizmu, jak w przypadku Obelixa, który wpadł do kociołka. Wszystkie składniki napoju nie są dokładnie znane, jednak jeśli prześledzimy wszystkie strony komiksów, to można wyodrębnić część przepisu. Pierwszy składnik to jemioła, która musi być ścięta tylko i wyłącznie złotym sierpem. Drugi składnik to korzenie. Nie wiadomo jednak, o jakich korzeniach mowa. Przypuszczam, że będą to jakieś popularne jadalne rośliny, chrzan, pietruszka, seler lub imbir. Trzeci składnik to homar. Nie jest niezbędny, odpowiada tylko za smak. Czwarty składnik to czterolistna koniczyna jako symbol szczęścia. Piąty składnik to ryba. Nie jest jednak napisane jakiego gatunku, ale obowiązkowo ma być świeża. Szósty składnik to marchew, tylko i wyłącznie z własnej grządki, zatem bez żadnych sztucznych nawozów. Siódmy składnik to ropa naftowa. Kilka kropel ropy, nie wiadomo w jakim celu. Z czasem Panoramix odkrył, że można ją zastąpić sokiem z buraków. Ósmy składnik to sól. Jedna mała szczypta. Nasuwa się pytanie, jak taki miks mógł smakować. Teorii jest kilka. Niektóre z nich mówią o tym, że druid gotował wywar tak, aby przyjmował jeden z wymienionych smaków. Deser pralinkowy, kaczka w pomarańczach, omlet z serem, zupa rybna lub zupa jarzynowa. Wszystkie smaki poza pralinkowym wydają mi się jak najbardziej prawdopodobne, zwłaszcza że Galowie lubili dania oparte na warzywach własnej uprawy i owocach morza.
To napój magiczny. Nie, kalafiorowa.
Nieznane są mi jednak proporcje. Panoramix nosił w torbie składniki na różne eliksiry, jednak do sporządzenia napoju magicznego potrzebny jest ogień i coś, w czym można zagotować wywar. Byłoby to zatem trudniejsze do stworzenia, jednak nie niemożliwe. Dodatkowym składnikiem może być mleko dwugłowego jednorożca, które powoduje duplikację osoby pijącej napój. Niektóre z wątków mówią, że owy wywar był po prostu zupą stworzoną z warzyw i korzeni oraz ryb, która była bardzo zdrowa, dodawała organizmowi witamin i siły. Z kolei jeszcze inna wersja mówi o tym, że napój to miks alkoholi dodający animuszu. Dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że dotrwałeś do końca. Na moich społecznościach czeka na Ciebie ankieta, a w niej propozycje filmowe, jakie dla Ciebie przygotuję. Zdecyduj, co masz ochotę zobaczyć. Do zobaczenia i cześć.